Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, Słowo Boże, które posłuży nam ku rozważaniu ten dzisiejszy wieczór pasyjny, czytam według ewangelisty Marka z czternastego rozdziału. A gdy nastał wieczór, przybył z dwunastoma i gdy siedzieli i jedli, rzekł Jezus: zaprawdę powiadam wam, że jeden z was, który je ze mną, wyda mnie. Poczęli się smucić i mówić jeden do drugiego: chyba nie ja. A on im odpowiedział: jeden z dwunastu, ten, który macza ze mną w jednej misie. Syn Człowieczy wprawdzie odchodzi, jak o nim napisano, ale biada owemu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Lepiej by było, gdyby się nie narodził ów człowiek. A gdy oni jedli, wziął chleb i pobłogosławił, łamał i dawał im i rzekł: bierzcie, to jest ciało moje. Potem wziął kielich, podziękował, dał im i pili z niego wszyscy. I rzekł im: to jest krew moja nowego przymierza, która się za wielu wylewa. Zaprawdę powiadam wam, nie będę już odtąd pił z owocu winorośli, aż do owego dnia, gdy go będę pił na nowo w Królestwie Bożym. A gdy odśpiewali hymn, wyszli na górę Oliwną. Łaskawy nasz Panie, dziękujemy Ci za to słowo, którym przypominasz nam o tym wydarzeniu z wieczernika. Prosimy, pobłogosław tę chwilę słuchania i rozważania Słowa Twego, a przez Ducha Świętego daj nam też zrozumienie tego wszystkiego, co się wydarzyło, abyśmy mogli tym żyć i iść blisko Ciebie, wiedząc, że Ty nas prowadzisz do żywota wiecznego. Amen.
Jest szczególny dzień. Dzisiaj obchodzimy pamiątkę ustanowienia Wieczerzy Pańskiej. Jest to bardzo ważny dzień w życiu chrześcijan. Wielki, Wielki Czwartek jest bowiem szczególnym dniem, o którym ksiądz Marcin Luter pisał, że jest prawdziwym ciałem i prawdziwą krwią Pana Jezusa. Nam, chrześcijanom, do picia i spożywania przez samego Chrystusa ustanowiony. A więc ten dniem, dzień sakramentu jest wydanym ciałem i przelaną krwią na krzyżu Golgoty za nasze grzechy. Właśnie dzisiaj, w Wielki Czwartek, tekst kazalny przenosi nas do wieczernika, do izby, gdzie miał miejsce ostatni posiłek Pana Jezusa ze swoimi uczniami. I kiedy wczytamy się, drodzy, dobrze w tę historię, zauważamy, że ona dzieli się na dwie części. Pierwsza z nich jest bardzo nieprzyjemna. Oto kiedy wszyscy byli zgromadzeni wokół stołu, Pan Jezus musiał oznajmić bardzo niedobrą wiadomość. Jeden z jego uczniów, jeden z tych, którzy z Jezusem chodzili, którzy słuchali Jego nauczania, którzy byli świadkami wielu cudów, już za chwilę zdradzi swego mistrza i nauczyciela i wyda go na śmierć. Wyobrażając sobie, kochani, tę scenę, w niejednym przypadku jest ona zaskoczeniem. Przecież z Panem Jezusem było tak dobrze. Kiedy Pan Jezus był blisko, wszystko wydawało się takie proste. A teraz siedzą, czy właściwie według tradycji leżeli przed stołem i pytają, chyba nie ja, Panie. Czyż nie byli pewni swojej lojalności, wierności i oddania? Bo nikt z nich nie wiedział. Pytał o siebie.
Drodzy, czy ta historia z wieczernika, a w szczególności postawa Judasza nie przypomina nam często współczesnego chrześcijaństwa? Czy nie przypomina nam sytuacji, kiedy Bóg, Kościół staje się idealną przykrywką do prowadzenia własnych brudnych interesów? Przecież, drodzy, Judasz, który chodził z Jezusem, na pewno doznawał ze strony Pana Jezusa wiele dobrego, wiele miłości. Przede wszystkim słuchał nauki Jezusa o znikomości tego, co ziemskie, a jednak nie cenił sobie tego, gdyż, jak wiemy, w ostatecznym rozrachunku górę wzięła chęć otrzymania parunastu czy paru dziesięciu srebrników. W zeszłym tygodniu oglądaliśmy film z dziećmi na lekcji religii. Film, który przedstawiał nam oczywiście historię między innymi pojmania Pana Jezusa. I tam w tym filmie jest taka scena, kiedy jeden z uczonych otrzymuje informację, że wreszcie Rada Najwyższa zdecydowała się wydać Pana Jezusa, pojmać Pana Jezusa i wydać Go na śmierć. I dochodzi w domu tego człowieka, dochodzi do rozmowy między żoną i mężem. Żona pyta męża, co się stało? A on mówi, no wreszcie jest decyzja, aby go uśmiercić. W jaki sposób? Jeden z jego uczniów go wyda. I ta kobieta była zaskoczona. Zwraca się do swojego męża i mówi, jak to jest możliwe? Jak jest możliwe, że uczeń wydaje na śmierć swojego nauczyciela? Co spowodowało, że zdecydował się na taki krok? Odpowiedź męża była bardzo krótka. Trzydzieści srebrników. To za trzydzieści srebrników był wydany Pan. W sumie trzydziestu srebrników kryła się zdrada i kłamał. Za trzydzieści srebrników doszło do okrutnej zdrady.
Zastanówmy się, kochani, czy my, dzisiejsi chrześcijanie, ewangelicy, jesteśmy w stanie dla Pana Jezusa poświęcić swoje życie. Dzisiaj podczas rekolekcji dla dzieci w pierwszej części mieliśmy gości. Było to dwoje ludzi, małżeństwo, które działa w fundacji Open Doors, czyli jest to fundacja, która zajmuje się prześladowanymi chrześcijanami. Ja już tu wspominałem nieraz zambony o tym. Mówię o tym dlatego, że dzisiaj znowu byli u nas w parafii. I opowiadają, kochani, o chrześcijanach, którzy żyją w różnych częściach świata i którzy dla wiary, dla wiary w Jezusa Chrystusa oddają czasami swoje życie. Ja dzisiaj, słuchając ich, zastanawiałem się, czy jestem w stanie, może inaczej, ile jestem w stanie ja, Alfred Staniek, ile jestem w stanie poświęcić dla Pana Jezusa? Ile z mojego życia jestem w stanie poświęcić Jezusowi? Może warto właśnie dzisiaj, przy okazji tego nabożeństwa, tego święta, tych słów, postawić sobie pytanie, tylko zamiast Alfred Staniek wstawić swoje imię i nazwisko. Ile jestem w stanie poświęcić w moim życiu Jezusowi? Kochani, czy rezygnowanie z Jezusa w Kościele, ze spotkań z Nim, rezygnowanie ze z czytania Słowa Bożego, rezygnowanie ze spotkań modlitewnych, rezygnowanie ze społeczności stołu Pańskiego na rzecz dla nas ważniejszych nie kwalifikuje się do miana zdrady? Czy stawianie własnych spraw nad sprawy Boże nie jest przypadkiem zdradą? Czy nasza grzeszność, <coughs> egoizm, wyrachowanie nie jest zdradą? Pamiętamy przecież pieśń, którą też w czasie pasyjnym często z tego miejsca cytuję: to nie gwoździe cię trzymały, lecz mój grzech. To nie gwoździe cię przebiły, lecz mój grzech.
I takie ostatnie spostrzeżenie, które mi się nasunęło, analizując dzisiejszy tekst. Gdybym tam był wtedy z uczniami w wieczerniku, co Pan Jezus powiedziałby na mój temat? Jakby się wyraził? Wróćmy do izby. Tam odbywała się wieczerza. Pan Jezus, który wie, że czeka na Niego krzyż, że czeka na Niego cierpienie i śmierć, na zaistniałą sytuację, reaguje spokojnie, ale stanowczo. Mówi do uczniów: Syn Człowieczy wprawdzie odchodzi, jak o nim napisano, ale biada owemu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. I to są, drodzy, straszne słowa. Ale oto następuje druga część historii. Pan Jezus wziął chleb, pobłogosławił, łamał, dawał uczniom, mówiąc: to jest ciało moje. Potem wziął kielich, podziękował, dał uczniom, a oni pili i Jezus mówi: to jest krew mojego, moja nowego przymierza, która się za was wylewa. Po słowach goryczy uczniowie słyszą słowa zbawienia. Pan Jezus daje samego siebie, aby przez spożywanie Jego ciała i picie Jego krwi, przelanej za nasze grzechy, człowiek miał odpuszczenie grzechów, życie i zbawienie. Drodzy, wydarzenia z wieczernika to ustanowienie sakramentu, jak mówi Jezus, jest nowym przymierzem, jest testamentem Pana Jezusa pozostawionym nam do wypełniania, aby wszystkie pokolenia w sakramencie Wieczerzy Pańskiej miały odpuszczenie grzechów i zbawienie. Zauważmy, że w czasie historii Bóg niejednokrotnie zawierał przymierze z ludźmi, którego celem było ustanowienie i zapewnienie stanu, stanu pokoju i harmonii między Bogiem a człowiekiem. Takie przymierze Bóg zawarł z Noem po potopie, takie przymierze zawarł z Abrahamem, z ludem izraelskim na górze Synaj, z Dawidem i z wieloma innymi. Bóg oczekiwał za każdym razem, drodzy, że po zawarciu przymierza lud będzie trwał w posłuszeństwie i wierności.
Niestety wiemy, że człowiek co rusz łamał zawierane przymierze, co sprowadzało nań nieszczęścia i przekleństwo. Dlatego prorok Jeremiasz przepowiedział, że Bóg zawrze nowe, nieprzemijające przymierze, które zostanie wpisane w serca ludzkie. A epilogiem wszystkich przymierzy jest nowe przymierze, kiedy Pan Jezus ustanawia sakrament Wieczerzy Pańskiej. I dzisiaj, obchodząc pamiątkę Wielkiego Czwartku, musimy zdać sobie sprawę, jak ważne dla nas jest to wydarzenie. Bo ta Wieczerza Pańska jest ustanowiona dla nas. Człowiek w sakramencie ołtarza osobiście przyjmuje łaskę Bożą i ma dział w zbawieniu. Osobiście odnawia przymierze z Bogiem. Oddaje się Mu na własność i przyznaje się do społeczności ludzi wierzących. W sakramencie komunii dochodzi do spotkania ze zmartwychwstałym Jezusem Chrystusem. A to obowiązuje, zobowiązuje do szacunku, wiary i odpowiedniego zachowania. Niech każdy uświadomi sobie, drodzy, ogromną moc i znaczenie komunii i niech każdy przystępuje do sakramentu ołtarza, tak aby godnie, z wiarą spożywał dary ciała i krwi Jezusa Chrystusa. Popatrzmy więc na sakrament jak na Boży dar i korzystajmy z niego, jak tylko jest to możliwe, jak najczęściej w naszym życiu. Bo spożywając ten dar, dziękujemy też Panu Bogu za Jego ustanowienie. Niechaj Pan Bóg nam błogosławić raczy. Amen.